Siema, dziś zaprezentuję wam fajny serwer, na którym będę grał od dzisiaj na, na sezonie Minecraft Solo. Tu są informacje na temat V I P. V I P sześć piętnaście, Super V I P dwanaście trzydzieści, Extra dwadzieścia. Tu mają komendy, nie będę mówił, widzicie. O V I P, o V I P pa należy pisać na to G G, to. Tu są różne takie informacje, rekrutacja on, gildie są, Lastcraft się nazywa, regulamin. No i tu są informacje, Warp Server, takie różne warpy. Tu są takie różne... Aha, tu są, tu są frakcje, tak, tu są frakcje. Tu jest telefon do Boga. Zapraszam. Teraz pokażę wam administrację. Barciol, mój kolega z klasy. Moderator jakieś dupa i budowniczy supermod. Administracja jest głupia ogólnie. To jest skin tego lorda. Oczywiście brzydki. Zaraz na pewno dednę. Tam się ktoś nawala. No i na tym serwerze będziemy grać zamiast serii Minecraft Solo. No to będzie seria Minecraft Solo, ale i tak dojdziemy do jakiejś gildii albo zrobimy swoją. Kto tu jest? Pan Szajbrus, jakaś Ola. No i kto tu jeszcze jest? Jakiś, jakiś Czukoksu. Skąd oni potem mają? No sorry za brata, siedzi tutaj ten debil. Ma downa. Jaka gildia? No Life Team. Aha, nie mogę, co tu piszę. Prosimy o nieniszczenie terenu przed spawnem. Nie da się i tak. Ten serwer za niedługo będzie miał sto slotów, to mnie mówił gościu Kacpi. Chyba tak.
No, nawet go nie kojarzę, ale spoko. No i będę za niedługo nagrywał, zaraz skończę, ponieważ idę, idę, no. Trzy minuty trwa nagranie, czyli jeszcze troszkę mało. Co jeszcze możemy porobić? Co tu jest? Śmietnik. Żyj w zgodzie z naturą. Spoko. Co tu jeszcze jest? OnSkill kupił na miesiąc kit moda. I można tu kupować kit mody, więc to jest fajne. Fajny mam tekstur pack od Denka. Fajnie to, to wygląda, wszystko fajnie wygląda. Klocki normalnie wyglądają. To co, spawn jest taki, takie gówno wielkie, bo nie chciało im się budować. Ale ja jestem na tym serwerze administratorem, lecz teraz jestem na normalnym tym. To co? Nareczka, ziomeczki. Serwer nawet popularny. Nara.